Czytając przypowieść o synu marnotrawnym, jesteśmy w samym sercu Ewangelii według świętego Łukasza w rozdziale 15. Kluczową sprawą jest zauważyć, że ten rozdział 15 tworzą trzy opowiadania. Pierwsze o zagubionej owcy, drugie o zagubionej drachmie i trzecie o właśnie zagubionych synach, tak już teraz powiedzmy. Chciałbym najpierw zwrócić uwagę króciutko na te dwa opowiadania, na te dwie przypowieści o zagubionej owcy i drachmie. Proszę Państwa, one mają, możecie to zobaczyć na monitorze, niemalże identyczną strukturę. Obydwie rozpoczynają się pytaniem retorycznym, któryż mężczyzna, gdy ma 100 owiec, któraż kobieta, gdy ma 10 drachm. Mamy kobietę i mężczyzna, więc pewne przeciwstawieństwo i liczbę podaną tego, co posiadają. Sytuacja jest analogiczna, a zgubi jedną z nich owiec, a zgubi jedną drachmę i kolejne pytanie, czyż nie zostawia tych pozostałych, nie idzie na pustynię daleko i szuka owcę zagubioną? I kobieta czyż nie zapala światła, nie wymiata domu, nie szuka starannie, aż znajdzie tę drachmę, która się zgubiła? I potem akcja zwraca się w tym samym kierunku. Gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona owcę, chwyta drachmę i mówi, sprasza sąsiadów i mówi, cieszcie się ze mną, bo ta moja rzecz, owca, drachma, była zgubiona, a oto odnalazła się. I obydwie przypowieści kończą się takim podsumowaniem. Pan Jezus mówi, powiadam wam, tak samo w niebie będzie większa radość z tego jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Mamy w zasadzie jedno opowiadanie jakby powtórzone dwa razy za pomocą dwóch różnych przykładów. I taka konstrukcja literacka w tradycji semickiej, w tradycji retoryki semickiej nazywa się konstrukcją równoległą, czyli paralelizmem. Proszę Państwa, mamy pewne ścisłe zasady wyznaczające nam kierunek interpretacji paralelizmu. Główne są dwie. Po pierwsze, musimy zwracać uwagę na to, co w paralelizmie wyróżnia się jako różniące się szczegóły. W jednym przypadku mamy kobietę, w drugim mężczyznę, ale to nie wszystko. W jednym przypadku owca gubi się bardzo daleko. Trzeba iść na pustynię i szukać ją i z powrotem przynieść do domu. Natomiast drachma gubi się w domu. Jest gdzieś tu, blisko, ale jest zagubiona. To jest pierwsza zasada paralelizmu. Druga jest taka. <clears throat> W tym, co jest podobne, w tym, co jest takie same, należy uznać, że sytuacja po lewej stronie paralelizmu jest dokładnie taka sama, jak po prawej stronie paralelizmu. W naszym konkretnym przypadku oznacza to, że zagubienie się owcy jest dokładnie takim samym dramatem dla jej właściciela, jak zagubienie się drachmy, mimo że owca gubi się daleko, a drachma blisko. I odwrotnie, radość spowodowana odnalezieniem owcy jest taka sama, tak wielka, jak radość tej kobiety, która znalazła swoją drachmę, mimo że owca znalazła się daleko, a drachma była ciągle w domu, ale była zagubiona. To są pewne zasady interpretacji pewnych figur retorycznych. To samo mamy po lewej i to samo po prawej stronie. Jeżeli od tej strony popatrzymy na dzisiaj czytaną w czasie liturgii przypowieść o dwóch synach, od strony bardziej formalnej, to zobaczymy, że ma ona dokładnie taką samą strukturę literacką. Mamy dwóch synów, jeden jest starszy, drugi jest młodszy. Jeden udaje się w dalekie strony, a drugi pozostaje w domu. Mamy wplecione w obydwie części przypowieści dialogi, podobnie jak mieliśmy to w przypadku opowiadań o drachmie i owcy. I wreszcie obydwie części w dzisiaj czytanej Ewangelii kończą się tym podsumowaniem Pana Jezusa. Ten syn był zagubiony, a odnalazł się, umarł, a ożył. Mamy więc również tutaj w tym przypadku paralelizm. I te same zasady, o których wspomniałem w tamtym przypadku, no, trzeba zastosować tutaj. Proszę Państwa, dlaczego? Ponieważ paralelizm tworzy się w poziomie, widzicie Państwo to na ekranie, tak jak między pierwszą i drugą częścią, czyli o owcy i drachmie, tak samo tworzy się między pierwszą i drugą częścią przypowieści o synach. One są w stosunku do siebie równoległe. Ale mamy jeszcze jeden paralelizm, właśnie tę równoległość w pionie pokazującą nam relacje łączące owcę i drachmę i jednego i drugiego syna. Tę logikę trzeba teraz z lewej strony przenieść na prawą. Co to znaczy? Że tak jak drachma i owca zagubiły się w taki sam sposób, tak również nie jeden, ale dwaj synowie zagubili się w taki sam sposób. Ich dramat zagubienia się jest taki sam, mówi nam retoryka semicka. Mało tego, jeżeli się odnajdą, to radość z powodu odnalezienia się jednego i drugiego będzie u ojca taka sama.
W takim razie na czym polega zagubienie? Na tym, że młodszy syn odszedł? No nie, bo gdyby na tym polegało, to ten starszy nie byłby zagubiony. A ewangelista wskazuje na to, że jest. Na czym polega zagubienie? Na tym, że chciał, aby ojciec sporządził testament? Czasem słyszy się taką interpretację, że życzył ojcu śmierci. Bzdura. W starożytności mamy wiele rodzajów testamentów, nie tylko diatech, który obowiązuje po śmierci. Również testament po grecku zwany dorema, o którym na przykład Syracydes pisał, który bardzo często był sporządzany w tamtych czasach, kiedy synowie odchodzili z domu rodzinnego i szli za pieniądzem, na przykład do Aleksandrii w Egipcie. To była praktyka tamtych czasów. Te interpretacje nie mają podstaw w tekście. Nasi synowie zagubili się dokładnie w taki sam sposób. A co jest tym zagubieniem? Na czym ono polega? Idźmy do tekstu. Jeżeli obydwaj zagubili się w taki sam sposób, to musimy znaleźć choćby jedną rzecz, która ich łączy, która ich upodabnia. I rzeczywiście taki szczegół jest tylko jeden. Ten pierwszy, kiedy przychodzi do ojca, mówi zupełnie spontanicznie to, co mu serce dyktuje w pierwszym momencie. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Uczyń mnie choćby jednym z twoich służących. Nie jestem twoim synem. Proszę zwrócić uwagę, kiedy ten drugi przychodzi do ojca i również spontanicznie w gniewie wyrzuca z siebie to, co mu w duszy gra i mówi: tyle lat ci służę, tyle lat jestem twoim służącym. Tu jest istota zagubienia jednego i drugiego syna. Oni obydwaj zagubili się, ale nie w aspekcie zewnętrznym, a raczej w aspekcie wewnętrznym. Oni stracili tą relację synowsko-ojcowską ze swoim ojcem i obydwaj uważali się za służących swojego taty. To jest istota zagubienia, o którym święty Łukasz dzisiaj mówi. Wewnętrzne zagubienie synów jest dokładnie takie samo w obydwu przypadkach. To, co ich różni, to jest zewnętrzna ekspresja tego zagubienia. Jeden ma już w tej sytuacji serdecznie dosyć, czuje się zniewolony w domu swojego ojca, więc zbiera swoje manatki, bierze to, co mu się należy i idzie w świat. Drugi zostaje przy ojcu. I bardzo pobieżna lektura tego tekstu każe nam oceniać pierwszego jako tego złego, a drugiego jako bohatera, który przeciw ojcu się nie zbuntował. Ale można popatrzeć na tę sytuację od drugiej strony. Który z nich jest bardziej uczciwy? Który na zewnątrz zachowuje się według tego, co gra w jego serduchu? Który swoim postępowaniem potwierdza to, co naprawdę myśli? Jasne, można zauważać tylko grzechy syna marnotrawnego. Tak robił właśnie starszy syn. Wytknął mu, że ten odszedł, wydał wszystkie pieniądze, ba, Stracił je razem z cudzołożnicami, chociaż to nie jest w tekście powiedziane, kiedy czytamy o odejściu tego młodszego. Tak, ale właśnie ten starszy nie zaryzykował, nie zrobił nic z tą niedogodną sytuacją, którą odczuwał we wnętrzu. Czuł się również przez ojca w jakiś sposób zniewolony, czuł, że jest niewolnikiem, co powiedział przy pierwszej sytuacji, ale nie chciało mu się nic zrobić, żeby to zmienić. To młodszy zaryzykował, to młodszy postawił wszystko na jedną kartę, odszedł, zasmakował życia, jasne, zgrzeszył, życie kopnęło go w tyłek, ale to on doprowadził do tego, że w nim rozpoczęły się pewne procesy przemiany. To on odbił się od przysłowiowego dna. To on miał odwagę wrócić do ojca, prosić o przebaczenie i to on właśnie wskutek tego przebaczenia stał się z powrotem synem, czego symbolem jest pierścień w naszej dzisiejszej Ewangelii. To w nim dokonały się te najpiękniejsze procesy, jakie tylko w człowieku mogą się dokonać. Ten starszy nie zdobył się na odwagę, nie zaryzykował. Wolił tkwić w tych starych, zewnętrznych formach, jakby zaciskając zęby i ciągle marudząc pod nosem, że tak mu źle w domu ojca, że ciągle czuje się zniewolony, tyle lat służy, w nim się nic nie dokonało. I ten właśnie człowiek nie był w stanie zrozumieć ani ojca, który przyjmuje z powrotem i przebacza, ani nie był w stanie zrozumieć syna, w którym dokonało się tak wiele, dokonało się przebaczenie i ten powrót synowskiej godności. Nic z tych rzeczy nie był w stanie zrozumieć. Który z nich jest bohaterem? Dla mnie osobiście ten pierwszy.